Siemanko YouTube, witam Was w kolejnym odcinku Pytań i Odpowiedzi. Dzisiaj z niecodziennej lokalizacji, bo z ogrodu normalnie na siłowni nagrywam, no ale cóż, jakaś odmiana musi być, no nie? No dobra, w każdym razie do rzeczy. Pytanie na dzisiaj. Klatka piersiowa nie rośnie, co mogę zrobić, co może być tego przyczyną? Ćwiczę klatę raz w tygodniu i zastanawiam się, czy zwiększenie częstotliwości treningu to dobry pomysł. I teraz tak, ja dopowiem, że to jest oczywiście fragment rozmowy z pewną osobą na Facebooku i wiem o tej osobie nieco więcej niż Wy teraz usłyszeliście i dostałem od tej osoby zdjęcia. I teraz tak, ta osoba, mimo w sumie młodego wieku i niezbyt dużej masy mięśniowej, ma bardzo mocno rozbudowane mięśnie naramienne, a klatka piersiowa zostaje w tyle. Dla mnie jest to jednoznaczny objaw tego, że nieprawidłowa jest technika wyciskania na klatę. I teraz tak, tutaj zamieszczam gdzieś na ekranie, prawdopodobnie tutaj u góry na końcówce długopisu, link do bardzo starego już nagrania na temat prawidłowej techniki wyciskania na klatkę piersiową na ławce płaskiej ze sztangą, które zrobiłem jeszcze w fabryce formy. Nadal dobre nagranie. I to jest podstawa, tak? To są podstawy, jeśli chodzi o wyciskanie na klatę. I teraz tak, jeśli macie złą technikę wyciskania na klatkę piersiową, to klatka piersiowa nie będzie brała tak dużego udziału w ruchu, jak brać powinna. Po pierwsze, zawsze trzeba opuścić sztangę aż do samej klatki piersiowej, bo jest to moment ruchu, w którym klatka piersiowa pracuje najmocniej. Po prostu taka jest anatomia naszego ciała, taka jest biomechanika, że w dolnej pozycji z klatki piersiowej, gdy ruszamy, wtedy klatka piersiowa działa najmocniej. Co więcej, jeśli zrobicie pauzę na klatce piersiowej, co nie oznacza, że odkładacie sztangę na klatę, tylko dotykacie do niej i utrzymujecie napięcie na mięśniach, a potem dynamicznie ruszycie w górę, o wiele zwiększy to wysiłek klatki piersiowej, mięśnia piersiowego większego w ruchu. Po prostu zwiększy to jego udział w ruchu. Najlepszym dowodem na to, że tak jest, są trójboiści, którzy mają bardzo rozbudowane klatki piersiowe. Jeszcze nie widziałem trójboisty, który miałby problem z nierosnącą klatą, a robią oni bardzo dużo powtórzeń z pauzą na klatce piersiowej, bo jest to bardzo istotne w trójboju, dlatego że w trójboju wyciskamy dopiero na komendę i musimy na przykład 3-4 sekundy utrzymać tą sztangę dotkniętą do klatki piersiowej tak długo, aż sędzia postanowi, że okej, że możemy wycisnąć. Więc dla nich to jest bardzo ważne. Wszyscy trójboiści mają dobrze rozwinięte klatki piersiowe. Tak więc polecam, abyście wy wszyscy, którzy macie problem z klatką piersiową, po prostu zrewidowali swoją technikę, nauczyli się prawidłowej techniki i zaczęli stosować wyciskanie na klatkę ze sztangą z pauzą lub z hantlami. Więc technika to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, intensywność treningu i objętość treningu oraz częstotliwość treningu.
Zwiększenie częstotliwości treningu, czyli zrobienie klatki piersiowej 2 razy w tygodniu, jest bardzo, bardzo dobrym pomysłem. Dla osoby nie biorącej sterydów trenowanie grupy mięśniowej 2 razy w tygodniu wydaje się być optymalne. I z tego, co ja widzę po sobie, to już mogę powiedzieć, że podział górna-dolna część ciała to jest podział, który daje mi jak na razie najlepsze efekty w ciągu całej mojej kariery. W cudzysłowie kariery, tak? Czyli czasu, jaki ja ćwiczę na siłowni. Przy czym teraz tak, pamiętajcie, że jeśli zwiększacie częstotliwość treningu, musicie zmniejszyć jego objętość. Intensywność może i powinna pozostać wysoka, ale objętość powinna być mała. Czyli dla przykładu, jeśli ja mam 3 dni w pierwszych 2 tygodniach cyklu treningowego, w każdym tygodniu, w które wyciskam na klatę, no bo 3 razy mam górną część ciała, no to w każdym z tych treningów nie robię więcej niż 4 serii. Właściwie więcej niż 3 nawet, bo chyba nie ma nawet 4 serii na klatę. I każdy z tych treningów na klatę nie przekracza 12, 10 nawet powtórzeń właściwie, czy 12, już nie pamiętam. W każdym razie ta objętość treningu na klatę, jeśli chodzi o wyciskanie, jest bardzo, bardzo mała. Jest jedno ćwiczenie na klatę w tym treningu, cała reszta to są wyciskania nad głowę i ewentualnie rozpiętki na skosie górnym, jeśli ktoś uzna, że ma niedorozwiniętą górną część klatki piersiowej i chciałby ze względów estetycznych na przykład wzmocnić jej rozwój. No i to było zasadniczo tyle. Tak więc podsumowując, po pierwsze prawidłowa technika, która zapewni prawidłowy udział mięśnia piersiowego większego w wyciskaniu na klatę i zapewni bezpieczną pozycję dla stawu barkowego. To jest pierwsze. Po drugie, częstotliwość treningu 2 nawet do 3 razy w tygodniu wydaje się być optymalne dla osób nie przyjmujących środków farmakologicznych poprawiających osiągi sportowe i hipertrofię mięśni, czyli mówiąc inaczej androgenów, sterydów i tego typu rzeczy. I coś jeszcze trzeciego miałem w głowie. Jeśli zwiększacie częstotliwość treningu, to jest trzecia rzecz, zmniejszcie jego objętość. Intensywność, czyli ciężary, jakich używacie, mogą pozostać duże, pod warunkiem, że objętość każdego treningu zostanie zmniejszona. No i to było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że to wideo pomogło Wam rozwiązać Wasz problem albo rzuciło jakieś nowe światło na Wasz problem. Jeśli widzicie mnie po raz pierwszy i podobało się Wam to wideo i chcecie zobaczyć więcej odpowiedzi na tego typu pytania, zapraszam do subskrybowania mojego kanału wielkim czerwonym guzikiem w tym miejscu. Możecie również kliknąć ten guzik, żeby zobaczyć poprzedni odcinek i ten guzik, żeby zobaczyć następny odcinek, jeśli już został przeze mnie opublikowany. Zapraszam też do odwiedzenia opisu pod filmem, poklikania sobie, pozwiedzania linków, które zamieszczam. Prawdopodobnie znajdziecie tam coś ciekawego dla siebie i po lewej albo po prawej stronie pod filmem znajdują się łapki do kliknięcia w górę. Klikajcie proszę łapki w górę, to może promować kanał. Dzięki temu też więcej osób będzie miało szansę uzyskać odpowiedzi na nurtujące ich pytania. No i to było wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Stay tuned.